For you. Now come on down and do what you gotta do. You started this fire down in my soul. Now can't you see it's burning out of control? Ooh. Satisfy the need in me. Oh, baby, my heart is full of love and desire for you. Now come on down and do what you got. Baby, my heart is full of love and desire for you. Now come on down and do
Wczoraj w nocy, gdy Lila spała, spakowałem przyczepkę i jest już gotowa. Pozostało mi obudzić Lilkę. O, Lila mnie usłyszała. Dzień dobry, kochanie. Wstawaj, jedziemy do przedszkola i potem jedziemy na kemping Alexa. Wiesz? Pamiętasz? Chciałaś tak bardzo, bardzo, bardzo. Czekałaś na dzisiejszy dzień.
what I do. You started.
O, bez ciuchów w piżamce to ciężko zjechać. No i oczywiście to jest bałagan Lilki. Lila jeszcze pożegnała się z króliczkiem, zrobiła mu kokardkę, ale słodko wygląda nasz Kiki. Dobra, trzymaj się Kiki, zostawiliśmy ci jedzonko, wszystko masz gotowe. My jedziemy, a ty pilnuj domu. No i dobra, gotowi, trochę spóźnieni, lecimy. Zamykamy domek. Jedziemy, przyczepka gotowa. Oczywiście droga do pracy, do przedszkola to droga przez nieustanny korek, bo jak żeby inaczej.
Tatuś, zobacz, jakie tu jest.
trzynasta, skończyłem pracę. Trochę zapowiada się deszczowo, ale z karawaningiem pomorskim zawsze jest wesoło i pogoda najmniejszego znaczenia tutaj nie ma. Zestawik stoi i czeka. Lecę po Lilę do przedszkola i spadam. Lila już siedzi w autku i jedziemy na Alexa. Nawigacja pokazuje coś ponad godzinkę, więc myślę, że z półtora godzinki się wyrobimy. Pozdrawiamy kamperka, który nas właśnie mijał i machał do nas. Nie zdążyliśmy zobaczyć, kto to, czy to ktoś ze znajomych. Ale pozdrawiamy. No i wjeżdżamy na kemping Alexa. I zaraz będzie zabawa. Widzę, że balia stoi. Trochę kamperków przyczep przyjechało. Jesteśmy już rozstawieni, idziemy się przywitać. Chodź, żabko. Idziemy się przywitać z człowiekami. Fajnymi człowiekami. O, zobacz. Zobaczcie, co tu się dzieje. Zobacz. Hello, yes, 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 yes.
Czy ty? Ty czy Ger?
<laughs> To zależy, czy, czy ja, czy ja.
Bo się... Ja tylko z Gerem się witam.
Now come on down and do what you gotta do. You started this fire down in my soul.
Now can't you see it's burning out of control?
Że dzieje się, wszyscy się rozkładają, dojeżdżają, przyjeżdżają, a ja idę jeszcze spojrzeć nad morze.
Come satisfy the need in me. Oh, baby, my heart is full of love and desire for you. Now come on down and do what you gotta do. You started this fire down in my soul. Now can't you see it's burning out of control?
Zdają się następne ludzie, następne człowieki, jest nas coraz więcej, fajnie. Robi się coraz weselej. Niektórzy nawet przedsionki rozkładają.
Wiem.
Mi się nie chce. Jak masz chipsa, to jest fajnie, nie? No.
Don't you understand? Baby, baby, please. 'Cause only your good loving could set me free. Hey, hey, baby, come and satisfy the need in me. Oh, baby, come and satisfy the need in me. Oh, baby, come and satisfy the need in me. Hey, hey, baby, come and satisfy the need in me.
Zobaczcie, w karawaningu pomorskim nawet dorośli nie są normalni.
Ale super!
Kinga.
On nie chciał pić!
To moje dzieci musi ogarnąć też.
No tak, no mówię.
O, jest i ciocia Kinga. Lila ma same ciocie. O, proszę, normalni ludzie. To jest właśnie karawaning pomorski.
Może przestraszyć ten No a jeśli wychyl... Jak najlepiej wykorzystać swój czas, a więc kochaj ile się da, bo żyje się raz.
Na rynku trepnie nogą, to mu każdy poda drogę.
Dla mnie, zatańczysz teraz dla mnie, wyglądasz idealnie. Gdy tańczysz tylko dla mnie, tam, o tak ładnie, bujaj się tak ładnie, gdy tańczysz tylko dla mnie, ej, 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 dla mnie, zatańczysz teraz dla mnie, wyglądasz idealnie, gdy tańczysz tylko dla mnie.
Oh, baby, satisfy the need in me. Hey, hey, baby.
My heart is full of love and desire for you. Now come on down and do what you gotta do. You started this fire down in my soul.
Graszka, Graszka,
Weź przestań, bo do nieba nie pójdziesz! Graszka, Graszka!
Kasze były łają nas, a kto nie wie, gdzie to leży ten do kasy.
No impreza się rozkręca.
Come and satisfy the need in me. Oh, baby.
I'm off the deep end, watch as I dive in. I'll never meet the ground. Crash through the surface where they can't hurt us. We're far from the shallow now.
I nikomu nie wolno się z tego śmiać. I nikomu nie wolno się z tego śmiać.
No i nastał poranek. Ogarniamy się, idziemy. Piękna pogoda powstała, prawda? Powstała. Piękna pogoda. Jest, miało padać, a jest po prostu cudownie, zobaczcie. I z rana mamy taki widok. Ja, misiu,
You come around, you know I can't say.
Zanim zaczniemy dzień, trzeba co zrobić? Umyć ząbki. <laughs>
Every time the sun goes down, I let you take control. I can feel the paradise before my world implodes. And tonight had something wonderful. My bad habits lead
Myszka oczywiście musi zjeść sobie coś, śniadaneczko jakieś. Lubi serek wiejski.
Kotek.
A kotek teraz jesteś. Mój śliczny kotek. No jemy, a ja sobie wypiję kawusię i idziemy, i idziemy na jakiś spacerek, prawda? Fajne ciasteczko.
<laughs> Rozpuszcza się.
No, roztopiło się. Fajne ciasteczko z karmelem w środku, jak się położy na kawę albo herbatę, to się tak rozpuszcza i takie pyszne jest.
A jest to się. Jak, e, jak tam się sadzi, prawda?
Także wczoraj wszyscy bawili się do późna. My niestety chyba koło dwudziestej drugiej, przed dwudziestą drugą. No także wczoraj impreza trwała do bardzo późna, jeszcze w nocy słyszałem wszystkich. My niestety musieliśmy się zawinąć, bo Lila nie może tak długo nie spać. Prawda, kotku? Chodź tu do mnie. Lilcia musiała iść spać.
Wszyscy nie mają kurtki.
No.
Nawet ten chłopak.
No ale bluzę ma. No to gramy?
Tak, tak. Trzeba dołączyć, wiesz? Pie, piesek do piesek.
Tak.
Mały do małych.
Jaki mamy widok za oknem. Tutaj zaraz jest morze i zaraz tam właśnie idziemy sobie na spacerek. No także śniadanko zaliczone, my już nad morzem.
alone. Conversations with a stranger I barely know.
No. Dobrze.
This'll be the last, but it probably won't. I got nothing left to lose.
Dobrze, brawo. Lila się uczy na hulajnodze jeździć, pożycza od dzieci sprzęty. Powoli słoneczko się schowało, ale... Ale życie się toczy. Tam zobaczcie już bigosik czy grochóweczkę robią nam. Robicie?
Ale się znasz, masz.
Bigosik? Żurek. Żur. La żur le mur. La żur. Wszędzie jest wesoło, wszędzie coś się dzieje. Dzieci się bawią na placu zabaw. No Lila też ma frajdę. O proszę, ko komisyjne naprawianie klamki. I jak udało się?
Działa i pilnowała drzwi, żeby było
Klamkę naprawiają.
Habits lead to white eyes staring into space, and I know I lose control of the things that I say. Yeah, I was looking for a way out, now I can't escape. Nothing happens after two. It's true, it's true. My bad habits lead to you. Ooh, My bad habits lead to you. Ooh, my bad habits lead to you. Every pure intention ends when the good times start. Falling over everything to reach the first time spark. It started on the neon lights and then it all got dark.
Idziemy nad morze.
Chodźcie za mną.
Idziemy za tobą, Lilka, idziemy, prowadź.
Za mną, chodźcie za mną. Chodźcie, no chodźcie.
My bad habits lead to late nights ending alone. Conversations with a stranger I barely know. Swearing this.
Dobra, i możecie tak trzymać. Chodź, Lila, wbijamy się, oni będą trzymać.
Ej!
Tak. Pierwszy raz nie jestem potrzebna.
Gdzie jest ta przyciapka? Słuchajcie, naj, największego kurdupla zatrudnili, żeby to trzymać, nie?
<laughs>
I jednego większego od ciebie.
Hear the cops come, it's alright. We be like devils on the floor.
Nie udało się. No i... No i co? No i zaczęło padać, tak jak miało po południu. Godzina jedenasta i już pada deszczyk. Szybko, szybko, chowamy się.
No i co, słuchajcie, miało zacząć padać po południu, zaczęło około jedenastej i to nieźle lunęło. Wszyscy, jak widzicie, się pochowali. E, ale życie będzie dalej trwało. W kamperkach, e, na sali kominkowej, e, dzieci mają animacje, więc wszystko, wszystko idzie dalej. Deszcz nam nie przeszkodzi i tak jest super. Mega jest. No ale co mam powiedzieć, z karawaningiem pomorskim zawsze jest mega.
Perłę.
Perła.
Perła Bałtyku.
Ty, pogoda się poprawiła, oni się pochowali. Ciągle tylko słońce i słońce. Nieźle się rozpadało. Idę posmakować żurku, Lilka się bawi. Wziąłem jej kurteczkę, bo poszła bez kurtki, więc parasol. I będę mógł ją do przyczepy przyprowadzić, bo naprawdę się nieźle rozpadało. A życie trwa dalej. I przestało padać. No dawaj, nagrywamy to.
W końcu.
Na zdrowie. A to muszę naraz
Chociaż...
Na zdrowie.
wypić?
Ktoś tak wypij jutro.
Ale to naraz, naraz muszę to wypić całe?
Naraz.
Tak.
Szanowni subskrybenci, chociaż raz szefowa, a nie ja.
<laughs>
Wasze zdrowie. Drodzy widzowie wszystkich kanałów, wasze zdrowie.
Nasze zdrowie. <laughs> O, kąpiemy się.
Był dym.
Nie wiem, gdzie jest.
Ja wiem.
Taka wielka przyczepa, że nie mogę się odnaleźć.
I got nothing left to lose or use, or do my bad habits lead to white eyes staring into space? And I know I lose control of the things that I say. Yeah, I was looking for a way out, now I can't escape. Nothing happens after two. It's true, it's true, my bad habits lead to you. Ooh, my bad habits lead to you. Ooh, we took the long way round and burned till the fun ran out. Now my bad habits lead to late nights Alone. Conversations with a stranger I barely know. Swearing this will be the last, but it probably won't. I got nothing left to lose or use, or do my bad habits lead to white eyes staring into space? And I know I lose control of the things that I say. Yeah, I was looking for a way out, now I can't escape. Nothing happens after two. It's true, it's true, my bad habits lead to you. Ooh, my bad habits lead to you. Ooh, my bad habits lead to you.